Cześć, ja nazywam się Adam, a w dzisiejszym materiale porozmawiamy o tym, czy branża dietetyczna jest przesycona i ciężko się w niej wybić. A jeśli mnie jeszcze nie znasz, to ja nazywam się Adam Momot i prowadzę agencję Adamo Media, agencję, która pomaga dietetykom w Polsce i też poza granicami naszego państwa rozwijać ich gabinety dietetyczne czy też biznesy online. Tylko w tym roku wydaliśmy ponad pół miliona złotych na reklamy, aby dowieść dla Was jak najlepsze wyniki. A w tym materiale porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda konkurencja na rynku dietetycznym, czy faktycznie nie ma miejsca dla nowych specjalistów oraz jakie wyzwania stoją przed dietetykami i jak można sobie z nimi poradzić. Także jeśli jesteś dietetykiem, to zapraszam Cię na ten materiał. Na początek przyjrzyjmy się danym z G U S. Jak z nich wynika, w Polsce mamy ponad dwa tysiące trzysta dietetyków. Jednak jak podaje g p mapa kropka p l, w Polsce może być około od pięciu do siedmiu tysięcy aktywnych dietetyków. To sporo, ale należy pamiętać również o tym, że ilość osób, które potrzebują dietetyka, stale rośnie. Średnie zarobki dietetyka to około trzy i pół tysiąca brutto miesięcznie. Choć mediana w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wzrosła do czterech i pół tysiąca, to dla porównania za naszą zachodnią granicą możemy liczyć na trzy razy większe zarobki. Pokazuje to, że branża w Polsce wciąż się rozwija, ale jeszcze daleka droga przed nami. Z drugiej strony rosnąca świadomość Polaków sprawia, że dietetyka poszukuje coraz więcej osób. Takie dane podaje nam Google Trend. Możemy to zauważyć na wykresie Google Trend, gdzie w miarę stabilnie tutaj przez cały ten rok hasło dietetyk było wysoko. Wiadomo, teraz mamy spadek, no bo też mamy końcówkę roku, ale tutaj od początku roku znowu będziemy mogli liczyć na odbicie. Niestety są też smutne dane o rosnącej otyłości wśród Polaków. sześćdziesiąt dwa procent mężczyzn i czterdzieści trzy procent wśród kobiet. Jednak te smutne dane mówią też o tym, że zapotrzebowanie na dietetyka w następnych latach będzie jeszcze bardziej rosnąć. Punkt numer dwa. Analiza konkurencji. Czy rynek dietetyczny jest przesycony? Konkurencja w branży dietetycznej nie ogranicza się tylko do dietetyków. Główni konkurenci to trenerzy personalni, którzy oprócz treningu proponują swoim klientom także układanie diety, doradcy żywieniowi oraz coache zdrowotni, którzy często bez formalnego wykształcenia oferują plany dietetyczne i to w dużo niższych konkurencyjnych cenach. Farmaceuci i kosmetolodzy, którzy doradzają w zakresie suplementacji czy też diety dla skóry. No i przede wszystkim aplikacje mobilne, które są wygodne i tanie i zastępują kontakt z dietetykiem. Dlatego samo posiadanie wiedzy czy też kwalifikacji może nie wystarczyć, aby konkurować na rynku. Jak widzisz, konkurencja w branży dietetycznej jest spora. Dlaczego jest coraz ciężej? Przejdźmy teraz do głównych wyzwań, które sprawiają, że coraz ciężej wybić się w branży dietetycznej. Po pierwsze, Zwiększona konkurencja. Rynek jest zróżnicowany, a klienci mają często dostęp do innych alternatyw. I to zresztą wymieniłem w poprzednim punkcie. Niestety, albo też stety, dużo rzeczy przeniosło się do online i teraz dietetycy z nawet piętnastoletnim doświadczeniem mają bardzo trudno obronić swoją pracę, ponieważ młodsi, którzy no prościej i szybciej odnajdują się w tym świecie, bardzo często z nimi wygrywają. Dlatego, czy tego chcesz, czy nie, ale musisz zacząć budować markę osobistą. Musisz prowadzić swoje social media, organizować webinary, czy też prowadzić bloga. I to wszystko złożone w całość może dać Ci przewagę. Kolejne wyzwanie to specjalizacja. Zauważ, że coraz więcej osób stara się specjalizować w jednej rzeczy. I ja to doskonale rozumiem. I tak samo zapewne Ty. Bo szybciej pójdziemy do dietetyka czy do doktora, który specjalizuje się tylko w jednej danej rzeczy, na przykład dietetyk sportowy, niż do takiego dietetyka rodzinnego, ogólnego, który bierze wszystkich. No po prostu skoro robi to, czy pracuje z osobami na co dzień, tylko związanego z jedną niszą, z jedną dziedziną, no to raczej ma lepsze wyniki i też doświadczenie, bo siedzi w tym cały czas. Dlatego w Twoim przypadku, jeśli prowadzisz gabinet stacjonarny, to owszem, wiem jak to wygląda w gabinetach stacjonarnych, że no raczej przyjmujemy tą większą część pacjentów, jednak jeśli chcesz budować markę w internecie, postawiłbym na niszowanie się. Oczywiście wyzwań jest dużo więcej, dlaczego tak ciężko się wybić, ale dzisiaj nie będziemy ich wszystkich omawiać. Ale czy to oznacza, że się nie da? Absolutnie nie. Kluczem jest odpowiednia strategia i podejście, długoterminowe przede wszystkim. Jeśli będziesz odpowiednio długo na tym rynku, będziesz wiedział, wiedziała, co robisz, zaplanujesz sobie te działania, to naprawdę cierpliwie możesz dojść do sukcesu. Jednak wstawianie jednego posta treści tygodniowo czy stories nie przybliży Twojej marki do sukcesu. Musisz to robić regularnie i konsekwentnie. Jak się wyróżnić? No dobra, dobra, tak mi tutaj gadasz, ale powiedz mi, jak mogę się wyróżnić na tle konkurencji? Może Cię to zdziwi, ale jedną z najbardziej wartościowych rzeczy, jakie możesz wprowadzić i niech to będzie Twoja złota zasada, to złota obsługa pacjenta. Tak, serio. Bardzo często testujemy sobie, jak dietetycy odpowiadają, konkurencja naszych dietetyków i może Cię to zdziwić, ale na przykładzie ostatnich dziesięciu zapytań trzech odpowiedziało w ciągu czterdziestu ośmiu godzin, pięciu czy czterech odpowiedziało do chyba trzech, czterech dni, a od dwóch, trzech nie otrzymaliśmy wiadomości do dziś. Patrz, jaka prosta rzecz. Odpowiedziałbyś tylko w ciągu dwudziestu czterech godzin, to byłbyś jednym z trzech, czterech dietetyków, którzy to zrobili i miałbyś szansę pozyskać nas jako swojego pacjenta. Drugą rzecz, jaką możesz zrobić, żeby być przed rynkiem, to kampanie reklamowe skierowane na pozyskanie pacjenta. My takie oczywiście robimy i pomagamy naszym dietetykom, ale jest jeszcze masa dietetyków, czy gabinetów, czy klinik, które tego w ogóle nie robią. Jest to jedna z prostszych i skuteczniejszych metod na szybkie pozyskanie pacjentów. Kolejna rzecz to wideo marketing. Tak, dobrze słyszysz.
Te rolki, których nie chcesz kręcić, czy też mówienie do tego stories, naprawdę zbliża z odbiorcą. W dzisiejszych czasach ludzie za bardzo nie mają czasu już czytać bloga, tak jak to było kiedyś. Wchodzą na tego Instagrama, scrollują, czy też TikToka, patrzą, o, to było fajne, zapiszę, może zaobserwuję, sprawdzę, co ma na tym profilu i może jej zaufam, zostanę jej pacjentem. My w kampaniach reklamowych zauważamy, że wideo generuje lepsze rezultaty. No i to ma odniesienie do punktu trzeciego, jakim jest prowadzenie social mediów. Ja nie mówię, że masz teraz codziennie dodawać jakieś posty. Ja nie mówię, że masz tańczyć przed kamerą, ale dwa posty w tygodniu przygotowane, skierowane do naszego pacjenta naprawdę pozwolą Ci pozyskiwać pacjentów, czy też budować swoją markę. Jest to optymalna ilość, którą Ci rekomenduję do tego, aby budować swój gabinet w sieci. I dzięki tylko tym trzem działaniom możesz zwiększyć swoją widoczność, pozyskać nowych pacjentów, no i przede wszystkim być przed konkurencją. Podsumowanie. No dobra, a teraz odpowiedź na pytanie, czy branża dietetyczna jest przesycona. Oczywiście, że tak. Konkurencja jest duża i wybicie się jest o wiele trudniejsze niż kiedyś. Aby osiągnąć sukces, dietetyk nie tylko musi być specjalistą, ale przede wszystkim przedsiębiorcą. Musi budować swoją markę, stale ulepszać ofertę i inwestować w swoją widoczność. Jednak odpowiednie podejście i strategia mogą sprawić, że nawet w tak konkurencyjnym rynku będziesz w stanie się wybić i zbudujesz stabilny biznes dietetyka. A jeśli chciałbyś dowiedzieć się więcej, jak możesz się wybić na tak konkurencyjnym rynku, czy jak pozyskać więcej pacjentów, to umów się na darmową konsultację, porozmawiamy, sprawdzimy, czy my jesteśmy w stanie Ci pomóc, to po pierwsze, po drugie, czy w ogóle mamy wolne miasto, bo współpracujemy tylko z jedną osobą na dane miasto, no i być może razem rozwiniemy Twój biznes. Dzięki za oglądanie i do następnego.